Cześć, witajcie na moim kanale. Chcę Wam pokazać trochę fajnej bielizny i zachęcam do polubienia mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. I mamy taki biustonosz za 20 zł. Drugi klasyczny biały za 15. On już jest taki, słuchajcie, nie dużo usztywniany, to push up. No i kolejny taki, ten jest bardzo ładny, słuchajcie, fajnie wyprofilowany, taki ciekawy, fajny kolor pod białe koszule, żeby się nie odznaczał, i cena 20 zł. No i o, to ten jest słodki. Taki, słuchajcie, bez żadnych usztywnień, jak ktoś nie lubi. I cena 15 zł. I kochani, zostawcie jak zwykle komentarz dla logarytmu też, ale też ja lubię czytać wasze komentarze. I mamy takie majteczki za 12. Taka rozmiarówka. Bardzo ładny kolor mają, wam powiem. A tu mamy takie odcięte ala laserowo. Takie, które mają się nie odznaczać spod spodni, spódnic. I zaraz znajdę cenę. <laughs> Trochę to jest utrudnione, ale mamy taką rozmiarówkę i cena 10 zł. O, ten jest ładny, patrzcie. Bardzo taki delikatny jest. Takie maleńkie serduszka. I zobaczymy cenę. 20 zł. No i kolejny taki klasyczny za 25. Cenowo one są fajne, jeśli chodzi o cenę. Ale ja noszę sportowe i z Pepco i nie miałam od nich raczej stanika usztywnianego. Miałam kiedyś kupiony, na przykład, powiem wam, na Carrefourze zdarzył mi się bardzo fajny biustonosz, ale niestety go już nie ma. To był super. I tu jest za 10 zł. No powiem wam, że niektóre te marki 15, które słyną z bielizny, mają już dla mnie trochę design taki przestarzały i tak jakby się nie starają, jeśli chodzi o design, i czasami w takim sklepie jak Pepco można ładniejszy design znaleźć. Niestety 10 albo stety, to zależy, jak kto tam uważa.
Ale powiem Wam, że no, jeśli chodzi o cenę i wygląd, to jest na plus, a nie wiem jak na jakość. Ale to też, słuchajcie, trzeba trafić, bo jedna osoba będzie zadowolona, jeśli się dopasuje, a druga nie będzie. To różnie z tym bywa. 25. Jeśli chodzi o taką bieliznę, to no tyle kobiet, ile jest, tak będą różne zdanie. No nie każdego można zadowolić. To, co się sprawdza u jednej osoby, się nie sprawdzi na przykład u innej. No i mamy takie, słuchajcie, jeszcze taką bieliznę i zaraz Wam podam cenę. Korzyść z promocji i cena 25 zł. O. I tak to się wszystko, słuchajcie, prezentuje. No majteczki tak w cenie, słuchajcie, 15 zł. Po dwie pary. To uważam, że jest to cena spoko, Wam powiem. O, i jeszcze Wam pokażę. Słuchajcie, są stopki, jak ktoś potrzebuje, za 3 zł. Takie. I patrzcie, jaki jest wybór. One są po dwie. No i taka kolorystyka. Wszystko po 3 zł prawie, a te są po 6, ale te są 3, widzicie. Tych już jest więcej. O. No i standardowo Wam pokażę koszulki. One są co roku 15 zł. I one są bawełniane. Fajne są, Wam powiem, bo to jest bawełna. I tu z czarną koronką. No i tutaj, słuchajcie, jeszcze mamy dwupak. O, jeśli chodzi o bieliznę. Jestem ciekawa ceny. 30 zł. No, słuchajcie, no fajna opcja, powiem Wam, bo macie takie, słuchajcie, klasyczne, podstawowe biustonosze i w dwupaku. No i tu takie klasyczne, ale bardotka 15 zł. I jeszcze, słuchajcie, sportowe. Tu mamy majteczki.
Cena. I do tego biustonosz, on ma, słuchajcie, w środku takie miseczki. On jest, słuchajcie, podszyty. To nie jest taki cienki materiał. I można je wyjąć, te miseczki, więc 20 zł. Jak ktoś nie lubi miseczek, może je wyjąć. Jeszcze taka kolorystyka jest i jest szary też. Fajnie. No fajnie, coś nowego się pojawiło. I mamy taki zielonkawy, morski. Czarny też. A i ten jest też fajny. I fajnie, że można wyjąć te miseczki, no bo nie każdy lubi. Nie wiem, czy nie będę musiała mojej muzyki podłożyć, no. 15. Więc powiem wam, że fajnie, że się pojawiają takie rzeczy z sekcji sportowej. Też ten jest fajny. Taki. Z tej sekcji sportowej. Cena 30 zł. I słuchajcie, wygląda fajnie, jeśli chodzi o design. O. Taki przekombinowany, ale musi ciekawie wyglądać z tyłu, na plecach, powiem wam, ładnie to musi wyglądać. I mamy taki podwójny, który wam pokazywałam w poprzednim filmie, więc zachęcam do moich pozostałych filmów, do Holly z Lumpexa. No i mamy standardowo majteczki. I kochani, subskrybujcie, lajkujcie. Do następnego. Cześć!